Zauważałam błędy i rozwiązania dzięki Tobie. Paznokcie na zdjęciu są robione metodą przedłużania żelem na formie, skórki obrobione bez użycia frezów. Z karteczką nie do końca złapało ostrość, więc w odpowiedzi dołączę lepsze zdjęcie z niewielkim odrostem. Dobra, pokaż no. Tak, no ostrości tutaj za bardzo nie ma. Ogólnie to <laughs> musiałabyś chyba jednak zmienić metodę obrabiania tych skórek. Wystarczy dobre, porządne cążki sobie kupić, jeżeli nie chcesz tego frezarką robić. No i kopytko.
Ja cię kręcę, muszę wam coś powiedzieć, nie?
Kopytko.
Miałem przeróżne cążki, a Edyta jest taką osobą, że testuje cążki od producentów i miała jedne eksperckie.
Wycinaj. Tak, bo ja jestem jedną z osób, która tworzy produkt, może nie tworzy, ale wprowadzamy produkty do drillu metalowe, tak? I ktoś musi je przetestować. Ja jestem jedną z tych osób testujących.
Jak ja sobie raz zajmowałem jej cążki, to to jest... Nie wiedziałem, że może płynąć taka ciepła, gorąca, przyjemna przyjemność z cięcia paznokcia, który ci, jak tniesz na przykład u nogi albo u ręki, to nie wali ci w oczy.
To takie ostre cięcie, takie...
Nie musisz uciekać, zamykać tych oczu, nie musisz mnie to zamknięte, żeby ci nie wpadło do ust. Po prostu jak tniesz, to ten paznokieć zostaje w tym miejscu, nie skacze. Ja nie wiedziałem o tym. Ci je zajmowałem.
Które?
<laughs> Cicho.
To zamienimy się, bo ja już wiem chyba, które mi wziąłeś, a ja bym bardzo chciała je odzyskać i dam ci lepsze.
Nie, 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 nie. O!
Są lepsze.
Może, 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 może.
Więc takie porządne cążki, które nie szarpią skóry, a właśnie tak płynnie tną, no to by było coś.